trzydziestego maja przypada Dzień Rodzicielstwa Zastępczego i tradycyjnie już z tej okazji odbył się festyn dla rodzin zastępczych z naszego powiatu. Jak co roku organizatorzy dołożyli wszelkich starań, aby ten wyjątkowy dzień był okazją do wspólnej, rodzinnej zabawy.
Mamy dzisiaj e, piękną imprezę z okazji Dnia Rodzicielstwa Zastępczego. Cieszymy się, że jest bardzo duża frekwencja. Przyjechały rodziny zastępcze z całego naszego powiatu, e, nasi przyjaciele. Relaksujemy się, bawimy, e, wspieramy się nawzajem, e, rozmawiamy. To jest cel dzisiejszego spotkania.
Podczas pikniku dzieci miały możliwość udziału w zajęciach sportowych, mogły poskakać na dmuchańcach, pobawić się na placu zabaw, a także wsiąść do radiowozu czy na policyjny motocykl. Było wesoło i pogodnie, ale niestety nie wszystkie dzieci mogą liczyć na wsparcie i miłość. W powiecie kołobrzeskim mamy ponad sto rodzin zastępczych i wciąż jest ich za mało.
Brakuje i to bardzo. Przede wszystkim tu jest bardzo duży problem na przykład z, ze specjalistami, z lekarzami. Wiadomo, te dzieci są w różnych traumach, różne e, są problemy zdrowotne. E, no teraz w tym momencie na przykład my nie mamy lekarza, bo nasza pani doktor zmarła i, i to jest też problem. No ale to musimy sami sobie rozwiązać. No ale przede wszystkim brakuje psychiatrów, specjalistów, takich kardiologów, bo tutaj w Kołobrzegu to nie można dostać.
A żeby zostać rodzicem zastępczym, tak naprawdę nie trzeba wiele.
Żeby dziecko miało gdzie spać, gdzie odrabiać lekcje, e, musi być jaka osoba niekaralna, bo osoba, która jest karalna, nie może być rodzicem zastępczym.
Wszelkich informacji w tym zakresie można zasięgnąć w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie przy ulicy Grottgera.
Będziemy rozmawiać, będziemy określać, jak to wszystko wygląda. Bardzo tutaj mocno wspieramy ideę, ideę rodzicielstwa zastępczego. Mamy piękną współpracę z panią aktorką Magdaleną Różczką. Także zapraszamy osoby chętne z dużymi sercami. Naprawdę to nie jest ciężko przebrnąć przez tą całą papierologię, żeby zostać rodzicem zastępczym.